Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Łukasz Moneta, no w Ruchu przeżyłeś dużo, ale w ćwierćfinale Pucharu Polski będziesz po raz pierwszy, chyba fajne uczucie.
No z Ruchem pierwszy raz, nie ukrywam, że w innych klubach grałem już w ćwierćfinale Pucharu Polski, więc no super szansa i mamy nadzieję, że na wiosnę będzie piłkarskie święto na Stadionie Śląskim.
Jak się grało w takich czarno-złotych strojach?
No trzeba przyznać, że, że super te okolicznościowe koszulki, ale jeszcze bardziej nas cieszy to, że wygraliśmy dzisiaj, tak? Barbórka, wiemy dobrze, że dla Ślązaków to jest ważne święto, więc to zwycięstwo dedykujemy wszystkim grubiorzom, ich rodzinom i, i cieszymy się, że mogliśmy dać trochę radości.
Fajne słowa, tak jeszcze chwila o meczu. Miałeś takie poczucie, że go kontrolujemy, że robimy swoje?
E, może tak to gdzieś tam z perspektywy boku wyglądało, ale to nie było łatwe spotkanie. E, drużyna Unii była dobrze przygotowana, bardzo dobrze fizycznie wyglądała i no może to znowu się powtórzę, ale Puchar rządzi się swoimi prawami. E, my przyjechaliśmy e, awansować, udało nam się i to jest najważniejsze.
Teraz niedziela w Pruszkowej, fajnie by było zwieńczyć ten rok, tą rundę, tak żeby w dobrych humorach się udać na ten, zapaść w ten zimowy sen.
No dokładnie, taki mamy plan już od jutra, czy nawet już dzisiaj skupiamy się tylko i wyłącznie na niedzielnym meczu. E, trzeba zrobić swoje, pozytywnie zakończyć, zakończyć ten rok i, i czekać z utęsknieniem już na start kolejnej rundy.
Dzięki, Łukasz.
Dzięki.